Witam wszystkich. Tematem dzisiejszego odcinka jest wrotycz. Taka żółta, niepozorna roślinka, bardzo przydatna wszystkim ogrodnikom oczywiście. Teraz parę słów o niej. Rośnie w zasadzie wszędzie. Przy drodze, na łąkach, w polu. Ja z wrotyczu robię gnojówkę. Po prostu biorę te kwiatki, wszystko ścinam na mniejsze kawałki, zalewam wodą, przykrywam. Można oczywiście wziąć wodę ciepłą lub wrzącą, wtedy przyspieszy się proces rozkładania i będzie można podlewać wiele fajnych rzeczy. Przede wszystkim z wrotyczu, z tego preparatu można na przykład podlewać i stosować przeciwko na przykład mrówkom, przędziorkom, czy na przykład jaja mszyc. W ogóle zapach tego wrotyczu jest bardzo, bardzo intensywny. Tak samo ta gnojówka ogranicza mączniaka prawdziwego oraz rdzę. Przynajmniej tak słyszałem. Jakie są proporcje tego? Myślę, że gdzieś tak kilogram na 10 litrów wody. No i tak gnojówka dobra jest jeszcze na nicienie, drutowce, pędraki. Na przykład bez rozcieńczenia można stosować na mrówki. Polewamy w miejsca, gdzie mają drogi, ścieżki. Natychmiast się wyniosą, także warto skorzystać. Jest to bardzo dobry nawóz. Można nim wszystko podlewać. Warzywa, owoce i zabójczy dla robali wszelkiego rodzaju. I przede wszystkim, nie wspomniałem jeszcze, wrotycz jest bardzo dobry na komary, kleszcze, muchy. Także polecam stosowania takiego, można powiedzieć, ziółka, bo w medycynie też jest stosowany, aczkolwiek są sceptyczne <laughs> opinie o tej roślinie, że w większych dawkach jest trująca, ale jest też skuteczna podobno w innych dolegliwościach czy tym podobne.
Trzeba by poczytać w internecie na temat zażywania wewnętrznie. Ja się tu bardziej skupię na podlewaniu, na gnojówce właśnie z tego fajnego kwiatka. Pozwoliłem sobie wykopać tutaj z mojej działki, z dalszego terenu właśnie tę roślinkę i wsadzić sobie ją tutaj w ogród. O, gdzieś tutaj koło altany, między arbuzami będzie sobie tutaj gdzieś rosła. Roślina ma mniej więcej do 150 cm rośnie. Są właśnie te krzaki, te roślinki wykopane. Zobaczcie sobie. O, i one mają około 1,5 metra. Wsadziłem do wody z korzeniami małymi i będą mi rosły. Mało tego, tą roślinkę można zasuszyć i liście, i kwiatostany, i później w zimie stosować. Na przykład jak będziemy sadzić sadzonki różnych warzyw, możemy podlewać przeciw tym robalom, o które wymieniłem. Pod filmem będzie materiał co do tego, co jak stosować, na co to jest. Także będzie można zobaczyć więcej i poczytać trochę więcej. Także możecie szukać koło dróg, ścieżki, łąki, dzikie jakieś łąki. To jest pospolita roślina. Niektórzy mogą powiedzieć, że to jest chwast, a to jest naprawdę zarąbista rzecz. Polecam. Nic nie tracicie, a zyskacie. Wszystkie robale i tym podobne znikną wam w mig. Ja już wypróbowałem, coś o tym wiem. Dzięki za uwagę. Życzę powodzenia w uprawie i walce z robalami. Trzymajcie się. Cześć.